Cześć, dzisiaj mam dla Was parę wskazówek, jak wybrać śpiwór na lato. Wybór śpiwora letniego jest nieco prostszą sprawą niż wybór jego wariantu zimowego, ze względu na to, że nie grożą nam ekstremalnie niskie temperatury, które mogłyby spowodować jakiś uszczerbek na naszym zdrowiu. Nie zmienia to faktu, że nasz wybór powinien być przemyślany, uwzględniający miejsce, do którego się wybieramy. Kolejną sprawą jest to, że w górach pogoda potrafi się bardzo dynamicznie zmienić. Tak więc możemy mieć zupełnie inną temperaturę na dole, a zupełnie inną nieco wyżej. Co prawda raczej się nie odmrozimy, jednak możemy się spotkać z uczuciem nieprzyjemnego wychłodzenia, co w skrajnych przypadkach po prostu może być niebezpieczne. W pierwszej kolejności należy wybrać śpiwór pod kątem temperatury i miejsca, w jakim będziemy nocować. Zawsze warto wziąć śpiwór nieco cieplejszy, co ma duże znaczenie, zwłaszcza jeżeli śpimy w namiocie, pod tarpem, na hamaku czy w płachcie biwakowej. Sugerować powinniśmy się głównie dwoma wartościami podanymi przez producenta. Temperatura komfortu, określająca minimalną temperaturę, w jakiej kobieta może komfortowo spać, i limitem określającym komfortowy sen mężczyzny. Na śpiworze znajdziemy również wartość ekstremalną, którą nie powinniśmy się sugerować przy jego wyborze. Wskazuje ona wartość, przy której nie ma mowy o komfortowym śnie, a nasze ciało może znaleźć się w stanie niebezpiecznego wychłodzenia. Oczywiście możemy wybrać nieco cieplejszy śpiwór, jednak będzie się to wiązało z większą wagą. Nie zmienia to faktu, że i tak on będzie zdecydowanie mniejszy od opcji 3 lub nawet 4-sezonowej. Waga śpiworów letnich jest bardzo zróżnicowana. Najlżejsze puchówki potrafią ważyć pół kilograma, a czasami nawet mniej. Najcięższe syntetyczne ponad kilogram. To od nas będzie zależało, jaka cecha jest dla nas najważniejsza przy jego wyborze. Teraz warto zastanowić się nad wypełnieniem, bo od tego też będzie zależała termika śpiwora oraz jego waga końcowa. Z jednej strony mamy do wyboru cieńsze i tańsze śpiwory syntetyczne, z drugiej strony lżejsze, droższe, ale i bardziej wrażliwe na wilgoć śpiwory puchowe. Które są lepsze? Odpowiedź nie jest jednoznaczna, ze względu na to, że będzie wiele to zależało od tego, w jakie miejsce się wybieramy, jaka jest wilgotność, czy jaki rodzaj schronienia wybierzemy. Jeżeli zdecydujemy się na spanie w hamaku pod tarpem czy płachtą biwakową, to ryzyko zamoczenia naszego sprzętu jest oczywiście większe niż spanie w porządnym namiocie. Dlatego może się wydawać, że lepszym wyborem będzie w takim wypadku śpiwór syntetyczny. Na szczęście producenci stosują coraz lżejsze wypełnienie, dzięki czemu możemy znaleźć śpiwór syntetyczny, który waży sporo poniżej kilograma i ma temperaturę komfortu dla mężczyzny w okolicach 5 stopni, a to już jak na śpiwór letni całkiem nieźle. W przypadku śpiworów puchowych należy szczególnie chronić je przed wodą i mimo stosowania impregnowanego puchu i coraz lepszych hydrofobowych materiałów zewnętrznych, zawsze on będzie bardziej wrażliwy na wilgoć i przy całkowitym zamoczeniu praktycznie bezużyteczny. Oczywiście puchówki dają nam ogromną oszczędność wagi, więc dla wielu osób będzie to jedyny właściwy wybór. Natomiast należy szczególnie zwrócić uwagę na przenoszenie go w plecaku, tak żeby on był chroniony przed deszczem, a także warto skorzystać z jakiegoś pewnego miejsca spania, jakim jest choćby nawet namiot. Kolejną rzeczą, na jaką warto zwrócić uwagę, jest kształt śpiwora. Większość osób do wycieczek pieszych wybiera konstrukcję typu mumia, a nie śpiwory prostokątne i słusznie. Jest ona lżejsza i bardziej dopasowana do ludzkiej anatomii, a co za tym idzie bardziej wydajna w magazynowaniu ciepła. Czy w takim wypadku śpiwory prostokątne nie mają sensu? Niekoniecznie. Konstrukcja popularnych kopert ma wiele zalet. Podstawową jest ilość miejsca w środku. Jest go po prostu więcej, zwłaszcza w nogach. Kolejna to to, że możemy go całkowicie rozłożyć i stworzyć po prostu kołdrę. Takie śpiwory mogą być świetnym rozwiązaniem na biwaki i kempingi w momencie, kiedy nie musimy przenosić wiele kilometrów naszego sprzętu w inne miejsce. Warto zastanowić się teraz nad długością śpiwora. Producenci najczęściej robią je w co najmniej dwóch rozmiarach dla mężczyzn i częstej opcji kobiecej, tak więc mamy całkiem duży wybór. W pierwszej kolejności powinniśmy dobierać go do wzrostu, czyli nie możemy mieć więcej niż maksymalny wzrost podany przez producenta na śpiworze. Kolejną kwestią jest nasza budowa. Dla przykładu, jeżeli na przykład mamy 180 cm wzrostu i jesteśmy raczej krępej budowy ciała i mamy na przykład 120 cm obwodu w klatce, to lepszym rozwiązaniem będzie wziąć wersję nieco dłuższą, która automatycznie jest też szersza, co da nam lepszy komfort spania w nim. Jeżeli chodzi o wariant kobiecy, to warto wspomnieć, że są one bardzo często docieplane w miejscach szczególnie narażonych na marznięcie, jak na przykład stopy. Kolejnym udogodnieniem, z którego możemy skorzystać, podróżując w parze, jest możliwość łączenia śpiworów, tworząc jeden dwuosobowy śpiwór. Poza oczywistą zaletą, jaką jest spanie razem na łonie natury, ma to jeszcze jeden ogromny plus, jest po prostu cieplej. Co jest ważne, dwa śpiwory o różnych długościach, na przykład wersję męską i damską, możemy również łączyć, jeżeli to są śpiwory z tej samej firmy. Co jeszcze warto wiedzieć? Śpiwór syntetyczny, jak i puchowy wciskamy do worka, nie składamy go czy rolujemy. Pozwoli zaoszczędzić nam to wiele czasu. Pamiętajmy jednak, że worek transportowy jest tylko rozwiązaniem na wyjazd. Po powrocie powinniśmy śpiwór porządnie przewietrzyć lub w razie potrzeby wyprać go i przechowywać go poza workiem transportowym, tak aby był on rozprężony.
Wpłynie to na zwiększoną żywotność śpiwora. Przydatnym dodatkiem jest worek kompresyjny, który pozwoli nam zmniejszyć objętość śpiwora, ale da nam też możliwość łatwiejszego przetoczenia go do plecaka, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Wpłynie to na zwiększoną żywotność śpiwora. Śpiwory puchowe mają często dołączone worki do przechowywania w domu. Korzystajmy z nich. Pamiętajmy o odpowiedniej macie, karimacie czy materacu, również latem, bo bez tego nawet najlepszy śpiwór może się nie sprawdzić. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego materiału. Mam nadzieję, że był dla Was pomocny. Do zobaczenia i dzięki.